Siemanko, z tej strony Leon z kanału Najlepsze Triki Karciane i w tym filmie pokażę Wam kolejną sztuczkę karcianą. Zapraszam do oglądania. Na początku dam widzu wybrać jedną kartę. Załóżmy, wybierze o tą. Ja teraz się obrócę, a Wy zapamiętajcie tą kartę. Ok? Dobra. Wy wybraliście akurat tą kartę, mogliście wybrać każdą inną. Teraz tak. Wy powiedzcie gdzieś stop. Ok. Położycie tu swoją kartę. Ja przetnę resztę talii. Teraz tak. Mogę jeszcze poprzekładać. I widz też może. Teraz tak. Ja nie mam pojęcia, jaka jest wasza karta. Mogę się tylko domyślać. Myślcie bardzo mocno o tej karcie. Wydaje mi się, że już wiem. Uwaga. Waszą kartą jest trójka pik. Nie? Muszę chuchnąć. Patrzcie na to. Zrobię tak. I teraz mam króla trefl. Zapraszam na wyjaśnienie do tej sztuczki. Do tej sztuczki nie musimy się przygotowywać. Na początku dajemy widzowi wybrać dowolną kartę. Załóżmy, wybierze tą. Jest to walet trefl. I teraz tak. My pokazujemy, że wybrał akurat tą kartę, mógł wybrać każdą inną, a tak naprawdę zapamiętujemy tą kartę, czyli ósemkę pik. Kiedy mamy już ósemkę pik zapamiętaną, a to jest karta widza, to widz może powiedzieć, kiedy chce stop. Powie stop tutaj, ok. I teraz kładzie tu waleta i resztę talii z ósemką pik na górze przytykamy ją. Teraz możemy przekładać i przekładać. Możemy też tasować, tyle że takim sposobem, że tak naprawdę tylko przykładamy kartę. Ok? Ok. Teraz odwracamy i mówimy, że znajdziemy Twoją kartę. Że możemy się tylko domyślać i musi bardzo mocno myśleć o tej karcie. I teraz tak. My nie znamy karty widza, nie wiemy, że to jest walet trefl, ale Znamy naszą kartę, czyli ósemkę pik. Dalej ją pamiętamy. I teraz tak. Jak wiemy, że ósemka pik jest tutaj, to patrzymy, co jest po prawej stronie ósemki pik. Jest tam walet trefl. To oznacza, że walet trefl jest kartą widza. Teraz tak. Oddzielamy to, żebyśmy waleta trefl mieli na górze, a ósemkę pik na dole, czyli tu naszą kartę. Tu jest karta widza. Bierzemy ósemkę pik i teraz tak jak pokazujemy teraz tą kartę, a jednocześnie ją pokazując, robimy coś takiego. Hop! I tu podkładamy mały palec. I widz mówi, że to nie jest jego karta i myśli, że nam coś nie wyszło, ale my kładziemy tą kartę tutaj, dmuchamy. Teraz tak, tak naprawdę teraz mamy dwie karty. Bierzemy je obie i teraz tym sposobem, palcem wskazującym, machając, odwracamy je. I kładziemy je tak i już bierzemy wtedy jedną kartę. No i widz jest w szoku. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.